Piąty dzień grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Piotr Merchelski, dziennikarz Polsatu Sport. Dobry wieczór. Sobotę z P G N I G Superligą w Emocje T V kończymy w Kwidzynie. Już za moment M M T S zagra z Energą M K S Kalisz. Maciej Pilitowski już na środku rozegrania. Jest też Szpera, jest też Kacper Adamski, znający doskonale Kwidzyn. Kacper Adamski otwiera wynik tego meczu. Nastaj Potoczny. Z numerem dziewiątym jest Jędrzej Zieniewicz, ale tracą teraz piłkę. Zieniewicz teraz na pozycji prawego rozgrywającego, ale Nastaj ze środka. Wielkie doświadczenie trenerskie Tomasza Strząbały, no ale przede wszystkim znany z tej pracy asystenta w ekipie z Kielc. Nastaj do Potocznego. Przytuła mocno na skrzydle Potoczny. Fantastycznie teraz Konrad Pilitowski, Maciej Pilitowski. Konrad przy piłce. Teraz piłka do Macieja. Marek Szpera. Pilitowski do Szpery. Czwarte trafienie Marka Szpery. dwanaście do ośmiu. Szybka, błyskawiczna odpowiedź. Arkadiusz Osowski. Orzechowski. Jest Jędrzej Zieniewicz na lewym rozegraniu. Jeszcze raz Orzechowski. Piłka wraca na środek. Arkadiusz Osowski. Świetnie. Między nogami zmieścił piłkę. Znów piłka w rękach Łukasza Zakrety. Kacper Adamski do Mateusza Kusa. Opanował piłkę. Jeszcze raz Potoczny kontra Mateusz Kus. Piłka w lewej ręce. Ale błyskawicznie odpowiada Kacper Adamski. Szybko znów szuka bramki M M T S po raz kolejny. Damian Przytuła. Jest Kamyszek, Szpera, Szpera teraz do Piotra Krępy. Krępa był blokowany przez defensorów. Sprytnie odgrywa do Mateusza Góralskiego. Krygier do Potocznego. Potoczny do Pereta. Mikołaj Krekora miał piłkę na ręku. Kamyszek, Stanisław Makowiejew, Marek Szpera zatrzymał zupełnie ten atak. Stanisław Makowiejew. Nastaj sporo miejsca teraz ma tutaj po lewej stronie Osowski. Piłka wtoczyła się do bramki.
Jak poradzi sobie w tym pojedynku, bo to już jest takie starcie jeden na jednego, wojna psychologiczna. Jakub Szyszko czy Łukasz Zakreta. Szyszko, jeszcze raz Pilitowski, jeszcze raz Kacper Adamski. Rzuca, broni Bartosz Dudek, szansa na łatwe trafienie z kontry Jakub Szyszko. No nie miał kto bronić tego rzutu. Osowski oddaje piłkę na prawą stronę, jeszcze Damian Przytuła rzuca, Damian Przytuła, co to jest za rzut? Jeszcze szansę miał Mateusz Kus, zablokowany jednak Damian Przytuła, proszę Państwa, bohaterem Kwidzyna, bohaterem M M T S-u, zdobywa bramkę w ostatnim możliwym momencie, trzy sekundy, może cztery przed końcem sześćdziesięciu minut. Damian Przytuła daje zwycięstwo M M T S-owi Kwidzyn. Gratulacje dla ekipy z Kwidzyna. Zwycięża po emocjonującej końcówce z Energą M K S Kalisz dwadzieścia dwa do dwudziestu jeden. Ja dziękuję za uwagę. Piotr Merchelski, Polsat Sport. Życzę dobrej nocy. Do usłyszenia.